Wszystkiego najlepszego, dalszego dynamicznego rozwoju w tej branży i samych sukcesów.
Jak największej ilości czytelników, coraz większej ilości wspaniałych wpisów i współpracy z ekspertami.
Życzę redakcji, aby idea tworzenia najlepszego tytułu branży profesjonalnej towarzyszyła im przez kolejne 25 lat.
Mam nadzieję, że impreza cały czas będzie na tak wysokim poziomie, jak jest, albo nawet jeszcze bardziej będzie rozwijana.
A jeśli miałbym coś Państwu życzyć na następne 25 lat, to wszystkim tego, żeby nie tracić tej rodzinnej atmosfery.
Życzę Wam i sobie jako wystawcy, żeby te kuluary były zapełnione, sala wystawiennicza była zapełniona i żebyśmy wszyscy razem spotykali się z uśmiechem i mówili: fajna wystawa, najlepsza w Krakowie.
Serdeczne życzenia i gratulacje dla całego zespołu za pomysł na rozwój trychologii, dla rozwój kosmetologii, dla rozwój medycyny estetycznej w Polsce.
Życzę kolejnych przynajmniej 25 lat i mam nadzieję, że będziecie zawsze z nami, z wszystkimi kosmetologami w Polsce.
Dalszych 25 lat pismu, które jest wspaniałym pismem, które każda osoba, którą interesuje kosmetologia, kosmetyka, powinna prenumerować.
Cóż mogę powiedzieć, róbcie tak dalej, robicie fantastyczną pracę. Wszystkiego dobrego dla Was.
Mam nadzieję, że organizator będzie dalej dbał o podnoszenie tego poziomu i będziemy mogli korzystać z tego wszyscy jako wystawcy.
Bon anniversaire LNE Pologne et surtout longue, longue vie, encore plus de beaux magazines et des congrès encore plus beaux et encore plus grands, mais la barre est déjà très très haute.
Żeby kolejne 25 lat upłynęło w takim kierunku jak do tej pory, czyli przekazywanie wiedzy na najwyższym poziomie, konfrontacja z różnymi trendami.
Zawsze czułem się tu jak w rodzinie, zawsze byłem świetnie zaopiekowany i zawsze mój zespół i moja firma wracała z Krakowa z dobrymi wspomnieniami.
I że będziecie Państwo cały czas w gronie przyjaciół, wystawców, kontrahentów i osób z branży.
Róbcie dalej swoją robotę, jesteście fantastyczni.
100 lat, 100 lat, 100 lat najlepszej gazecie na rynku.
Gratuluję Państwu tego sukcesu, tego progresu.
Całym sercem jestem z Państwem. Dziękuję serdecznie za wszystko i kolejnych 25 lat życzę.
Życzę, aby te kolejne 20, 30, a może i 50 lat było również usiane sukcesami, żeby LNE dalej było kojarzone z wiedzą, bo po wiedzę jeździ się do Krakowa.